No cóż, ten dzień musiał w końcu kiedyś nadejść. Także siemandero, ziomeczki, jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z tego sezonu Ferajny XD. Dlaczego ostatnim? Bo już jutro o godzinie 20:00 będzie ostatni live kończący cały sezon tej Ferajny, która trwała prawie pół roku. Czajcie, to pół roku, jak to jest dużo czasu. Dlatego jeśli widzieliście chociaż jeden odcinek z tej Ferajny, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, a wtedy kolejny sezon wróci szybciej, niż myślicie. Ale to pamiętajcie, zależy tylko i wyłącznie od waszych łapek w górę, także zostawcie ją właśnie teraz. No i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się w kolejnym sezonie, co nie? A no i przy okazji wiadomo, możecie subskrybować ten kanał, brakuje bardzo niewiele do 50 tysięcy, dosłownie 1700 subów z tego co pamiętam, także kurde bele, serio, w tym momencie każdy z was subskrybuje ten kanał, dobijamy do tych 50 tysięcy do końca tygodnia. Mamy jeszcze w sumie 2 dni, damy radę czy nie damy radę? Damy radę, dawajcie! A ja jeszcze tylko szybko na początku chciałbym podziękować Beastowi, czyli mojemu nowemu wspierającemu, który kliknął ten niebieski guzik wesprzyj i wsparł mój kanał na trzecim poziomie. Także dziękuję ci mega serdecznie, Beast, pozdrawiam, dzięki za wsparcie. A my lecimy z ostatnim odcinkiem z tej pięknej ferajny. Serio. Powiem wam szczerze, że to był jeden z najdłuższych, jeśli nie najdłuższy sezon ferajny, jaki tylko i wyłącznie był. Miałem w ciągu niego 180 śmierci. Wow, to jest chyba jeden z rekordów. Wiem, że MWK miał więcej, ale tak czy siak 180 śmierci na jednym serwerze to jest przesada. Co ja tutaj robiłem, że tak często umierałem? O co chodzi? O nie, zaraz jeszcze umrę po raz kolejny. Dobra, jedno serduszko mi zostało. Ale wracając, jak wiadomo, każdy sezon trzeba zakończyć z wielkim boom. Co prawda to największy boom będzie w niedzielę na live, także bądźcie koniecznie. Pamiętajcie, będzie u mnie live'ik, będzie live'ik u dealera, nie wiem u kogo jeszcze będzie live'ik, ale koniecznie śledźcie. Ale to nie znaczy, że na tym odcinku również nie będzie boom, ponieważ chciałbym przenieść się w miejsce, w którym cała ta ferajna się zaczęła. Znaczy w sumie w miejsce, w którym ferajna dla mnie się zaczęła, zaraz wam dokładnie pokażę, o co mi chodzi. Tylko na początku przydałoby się nie umrzeć! O nie, półtorej serduszka! <laughs> Nie, o nie, zostawcie mnie w spokoju! Czemu zawsze muszę być ofiarą jakichś głupich szkieletów albo creeperów? Nie wierzę, ja mam takiego pecha! Wczoraj ban na masakrze, teraz umrę po raz kolejny na ferajnie. Nie no super, dobijmy do tych 200 śmierci do jutra, nie no, genialny pomysł! A najgorsze jest to, że to jest możliwe. 20 śmierci w 2 dni, damy radę, a co tam? Dobra, szybko uciekamy stąd od tego zombiaka, znaczy zombiaka, czeka tam, od tego szkieleta i lecimy do domku, bo muszę wziąć kilka rzeczy, aby zakończyć ten sezon z przytupem, jak zawsze w sumie. Ale wy też możecie z przytupem zakończyć ten sezon, wbijając na mój sklep z koszulkami, sklep.zelazny.it i możecie tam kupić m.in. taką koszulkę. Ja swoje mam, są epickie i widziałem, że pierwsze osoby również je mają, także jeśli ją zamówicie, wstawcie wasze zdjęcie koniecznie na Instagrama albo na story, wtedy udostępnię je albo na Instagramie, albo wstawię nawet na odcinek, jeśli pozwolicie. Także jeśli chcecie się pojawić, to zapraszam bardzo serdecznie, spoko sprawa. A jak już wziąłem do ekwipunku piasek i proch, może oznaczać to tylko jedno. Tak, robię teraz zapalniczkę. Nie no, żartuję, robię TNT. Przecież każdy wie, że proch i piasek to daje tylko i wyłącznie TNT. Ile tego TNT dostanę? Ej, naprawdę tak mało? Przecież ja ten sezon miałem z przytupem zakończyć, ja mam tylko ile w TNT, powiedzcie mi? Tylko ile? 8 TNT? No bez... 9 TNT. No bez przesady, chcę więcej. Ma być tu co najmniej pół staka tego TNT.
Czy ja mam gdzieś jeszcze proch, powiedzcie mi? Mam tu jeszcze dwa prochy, no kurde bele, to nic mi kompletnie nie daje. No nie no, miał być z przytupem, a mam tylko i wyłącznie tak mało prochu, no nie wierzę. Dobra, czekajcie, cały sezon kradłem, to i na ostatnim odcinku ukradę coś od dealera. <laughs> Jestem najgorszym sąsiadem na świecie, na szczęście dealer już tutaj nie mieszka i chyba żadnych itemów, które tutaj są, nie wykorzystuję, także na luzie mogę tutaj kraść. I mam nadzieję, że ma jakiś proch przy okazji. Dobra, szkielet, ale ty zostaw mnie w spokoju, okej? Gdzie tu jest proch? Gdzie tu jest proch? Dajcie mi proch! Chcę dużo prochu! Nie ma żadnego prochu! Super! Żaby też na serwerze dawno nie było, więc chyba nie będzie zły, jak mu coś ukradnę. Dobra, jeden proch. Genialnie, właśnie po jeden proch robiłem tą wyprawę. Nie, naprawdę nie ma więcej? Mam pewien pomysł, kto może mieć, a jak jadę tą kolejką, może oznaczać to tylko i wyłącznie jedno. Jedziemy do Fistaszka, czyli chyba głównej ikony tego sezonu. Jak na poprzednim sezonie był zielony Steve, to na tym sezonie główną ikoną był Fistaszek. Co jak co robił, bardzo dziwna akcja, ale trzeba mu przyznać, że był najważniejszą osobą chyba na tym sezonie, bo to, co on robił, to po prostu było wow. Ale czy on naprawdę też nie ma tego prochu? No kurde bel. O, dobra, 23 prochy, zawsze coś. Ile z tego zrobimy TNT, powiedzcie mi? Czy on tu ma jakiś crafting? Miał crafting, tutaj coś jeszcze jest. Nie zaglądaj, tu skarby. <gasps> Wow, ile diaksów! Ej, ale w sumie jeśli Fistaszek tutaj już nie gra, to te diaksy moglibyśmy od niego ukraść, no. A no i przy okazji, może sobie zenchantuję mieczyk? Okej, fajny pomysł. No bo mieczyk mam akurat nowy, więc przydałoby się go zenchantować tak na koniec chociaż. Okej, ile tutaj będę miał tego? Zmora stawonogów 4 i grabież 2. Najgorsze z możliwych enchantów, jaka porażka. A tutaj jest biedny kotek, który nie dostawał jeść od bardzo dawna. Ej, kotku, ja ci dam jakieś jedzonko. Biedny Fistaszek został zbanowany i kotek teraz nie ma co jeść. Masz jakieś tutaj ryby w ogóle? Nie ma żadnych ryb, co ten kotek ma jeść teraz? No co, kotku, przepraszam cię, nie mam niczego do jedzenia, sorki. Ale za to mam TNT. Co prawda kota wysadzać nie będę, bo to byłoby bardzo dziwne, ale mogę wysadzić na przykład jedno ze starych rzeczy na ferajnie. Dobra, ile go będzie? Powiedzcie mi. 12 już mamy, będzie teraz jeszcze jedno, teraz jeszcze jedno, 13 i 14 TNT. No dobra, no już coś, nie? Mam nadzieję, że po drodze tam jeszcze coś znajdę, a my lecimy oficjalnie na starą ferajnę, aby skończyć ten sezon z przytupem. Mogłem też powiedzieć bardziej wulgarnie, ale wolę nie, bo YouTube mi zablokuje ten filmik, ale chyba wiecie, o co mi chodziło. Dobra, bierzemy łódeczkę i lecimy! Jak tu się długo jechało, matko, dopiero teraz sobie przypomniałem o tym. Dobra, jesteśmy na miejscu. Czy może dealer chowa tutaj jakiś proch na przykład? Panie dealerku, powiedz, że masz tu proch w swojej starej bazie. Swoją drogą, która to była baza dealera? Czekajcie. Dealer na początku zamieszkał tam, w tym domku daleko stąd, potem przeprowadził się tutaj, potem tam i teraz mieszka w Siemaszkowicach. To naprawdę była bardzo dziwna historia. Nie mam pojęcia, dlaczego aż 4 razy się przeprowadzał, ale no cóż, no dealer to dealer. On ma jakieś tutaj dziwne wymysły. Jak chciał, to chciał. Dobra, ja nie wnikam w to, okej? Ale cicho, nie mówcie nikomu, że kradnę. Chociaż to i tak chyba każdy już wie, że przez ten sezon ferajny ukradłem tyle rzeczy, że to po prostu jest porażka. Ja po prostu jestem słaby w zbieraniu, dobra? Ja nie potrafię robić takich rzeczy. Dobrze wiecie, jak kończyły się moje wyprawy po diamenty. Ginąłem 500 razy, jak nie więcej. Dobra, 16 TNT wystarczy. Jak działały ogniste kule? Czy mogę sobie tak z rączki strzelać na przykład? Nie mogę z rączki, niestety.
Uuu, ale to może zrobię to inaczej, czekajcie. Robię dispenser. Jak się robiło swoją drogą dispenser? Odwrotnie chyba. O, dobra, mamy dispenser. Biorę obok dispensera jeszcze dźwignię. O, i teraz to będzie z przytupem, no. Teraz to będzie wybuchowe zakończenie sezonu, a nie to co wcześniej. A tak jak wam powiedziałem wcześniej, chciałbym zrobić wybuchowe zakończenie w miejscu, w którym tak naprawdę moja przygoda na Ferajnie XD się rozpoczęła. I to wcale nie chodzi o ten domek tutaj, tylko moje tajne laboratorium zwane również aquaparkiem, które było dokładnie w tamtym miejscu, dokładnie, tam się wyłania, jest wielka antena i to jest miejsce, które zbudowaliśmy w pierwszym odcinku z tego sezonu Ferajny. Działo się tutaj mega, mega, mega dziwne rzeczy, na przykład patrzcie na to, wejście na basen, a w środku co jest? W środku jest jakaś wielka pułapka z obsydianu, z której nie dało się wyjść wcześniej. Ale za to chciałbym teraz na koniec to wszystko wysadzić. Tam, gdzie się wszystko zaczęło, tam się wszystko skończy. Tylko nie wiem, jak rozstawić te TNT, żeby było to jak najbardziej efektywne i efektowne. Niech będzie coś takiego, tutaj też TNT, dobra, to wezmę dla bezpieczeństwa. Powinno być git, całe TNT rozłożone. Teraz zrobimy nasz piękny mechanizm. Czyli tak, tutaj coś takiego, tu będzie dispenser, proszę bardzo. Do dispensera bierzemy ogniste kule i do tego dźwignię. Ej, nie, nie dźwignię do dispensera, tylko dźwignię w tym miejscu. Więc co, mam nadzieję, że łapeczka w górę jest, mam nadzieję, że subskrypcja również. Ja klikam tą dźwignię i uwaga, ho, poleciało! Wow, pali się TNT, dobrze! Mamy to i uwaga, koniec, oficjalny koniec mojej pierwszej bazy. Ej, to wcale nie było takie efektywne w sumie. Efektowne znaczy. Moje owieczki uciekły! Ej, nie! Rozwaliło jak byk! Ło, matko! Ile itemów! Moje biedne owieczki zaczęły uciekać! Ale kozak! O jacie! Naprawdę, psucie własnych baz jest superowe. Ale cóż, no wcale taka piękna nie była, więc myślę, że zasłużone wysadzenie. Wezmę sobie pozostałe ogniste kule, pewnie jeszcze przydadzą się jutro, także bądźcie koniecznie na live o 20:00. Dobra, nie wytrzymałem, potrzebuję jeszcze więcej TNT. Mam nadzieję, że doknes coś tutaj ma schowanego. Okej, mam, nie mówcie nikomu, że tyle kradnę, ale mam jeszcze 24 dodatkowe prochy, więc możemy zrobić z tego jeszcze co najmniej kilka TNT. Pytanie, co by teraz tutaj wysadzić? Tak sobie myślę, że moja podziemna baza byłaby spoko. Chociaż nie, wiecie co? Zostawmy wysadzenie mojej podziemnej bazy na jutro, a teraz wysadzę sobie coś innego, na przykład... W sumie nie mam pojęcia, co mogę wysadzić. Mam 4 TNT, to dosyć mało. Dobra, wiecie co? Wpadłem na lepszy pomysł. Zrobimy pułapkę na dealerka, ponieważ dealer jutro będzie wraz ze mną robił tego live'a, więc zrobimy pułapkę pod jego starym domkiem, bo na pewno będzie przychodził go zwiedzać. A to co to jest? Bo pierwszy raz to widzę. Czy to jest jakaś farma expa znowu? LOL, jakie mechanizmy w ogóle? O co chodzi? Co to jest za miejsce? Dobra, nieważne, nie pytam, po prostu pójdę do dealera, a niech będzie w tym miejscu. Wydaje mi się, że nie szczai, bo nie będzie pamiętał o tym, że tutaj takie rzeczy były, więc ja tylko zniszczę to, żeby mieć drewno, bo mi się skończyło drewno. Nie szczai, że coś jest podejrzane, bo na pewno nie będzie pamiętał, czy miał tutaj jakieś płytki, czy nie. Proszę bardzo, zrobione, tylko zombie! Ej, nie waż się nawet tam podchodzić, jak tam wejdziesz do tych płytek i ty to wysadzisz, to będzie przypał, więc proszę cię, Zostaw to w spokoju. Hop, hop i poszło. Dobra, mamy to, jest pułapka z TNT. No i posłuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten sezon. Było epicko, naprawdę. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak bardzo podobał wam się ten sezon. Czy był to wasz ulubiony sezon, czy był to, nie wiem, na przykład wasz drugi ulubiony sezon. Napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie, było superowo. Naprawdę, przez te kilka miesięcy bawiłem się niesamowicie. Dzięki, dealer, że mnie tutaj zaprosiłeś. Było przeepicko. A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku oraz koniecznie o 20:00 na live'iku z zakończenia sezonu. Dzięki, że byliście. Do jutra, pa pa! Ej, właśnie, mam tajną wiadomość, o której może jeszcze nie wiesz, ale mam Instagrama, także wbij koniecznie na mojego Instagrama, masz linka w opisie, albo wbij na któryś z tych dwóch filmów, które widzisz właśnie teraz na ekranie. Ten po prawej to ostatni odcinek z Ferajny, a ten po lewej to inny odcinek z mojego kanału, także wbijaj koniecznie. A my słyszymy się jutro, pa pa! Ten głos był bardzo podejrzany, już go więcej nie będę robił, przepraszam, już koniec, cześć.